Cześć kochani. Dzisiaj chciałem, żeby każdy z Was zrobił sobie taki krótki eksperyment, tak? Zrobimy taką tezę i popatrzymy, jak to wygląda. Niezobowiązująco, tak? Eksperyment jest krótki, w sumie wyjaśnię go w ciągu jednej minuty albo dwóch. Popatrzcie na swoich partnerów, przyjaciół, kolegów, pracodawców, świat. Ogólnie świat, ale w szczególności partnerów, tak? No bo jednak relacje partnerskie to są te najbliższe relacje, no później relacje z dziećmi oczywiście. A teraz teza. Teza brzmi tak. Szukamy w partnerach jednego ze swoich rodziców, a znajdujemy drugiego. No i teraz popatrzmy na siebie, tak? I na swoich rodziców. Zazwyczaj, ale myślę, że to gdzieś tak 80%. Nie jest to reguła, nie jest to żadna tam granica. Szukamy rodzica płci przeciwnej. 20% szuka rodziców płci tej samej. Nie ma to nic wspólnego z heterohomoseksualizmem późniejszym, chociaż gdzieś tam też mogą być przyczyny, tak? Bo seksualność też kształtuje się w jakimś tam naszym wieku, tak? Do drugiego roku życia w zasadzie nie rozróżniamy płci. Potem dziewczynka zaczyna zauważać, że tata jest inny niż ja i mama, a chłopczyk zaczyna zauważać, że mama jest inna niż ja i tata. Wcześniej jesteśmy z matką ściśle związani, tak? No i wtedy zaczyna się kształtować nasza seksualność, która wynika jest wypadkową tych czynników, jakie w ciągu pierwszych lat naszego życia były pomiędzy nami a naszymi rodzicami, zazwyczaj rodzicem płci przeciwnej, ale tej samej również, czasem także bardziej, wypadkową tego i wypadkową tego, co było między naszymi rodzicami na naszych oczach. Na naszych oczach. To są dwa czynniki, do którego później nasza podświadomość będzie równać, mimo że świadomie chcemy mieć piękne, cudowne relacje, ale to, co było między naszymi rodzicami w pierwszych 5-10 latach i między naszymi rodzicami na naszych oczach, między nami i naszymi rodzicami i między naszymi rodzicami a na naszych oczach, spowodowało przez te lata, że my wykształciliśmy jakiś sposób działania, który już bardzo dobrze znamy, który już jest osadzony w fundamentach naszej podświadomości i który my, chcąc nie chcąc, lubimy odtwarzać, bo znamy, innego nie znamy. Uczyliśmy się później przez życie, no ale musieliśmy się go nauczyć, a tak to działamy tak jak tam. Więc proszę popatrz na jednego i na drugiego rodzica, tak? I szukamy Jednego z rodziców. Kogoś takiego, tego naszego wzorca. Nawet czasem, kiedy my piętnastoletni już mogliśmy nie lubić, zarzucać, często słusznie przecież, nienawidzieć nawet, tak? <laughs> Nie chcieć kogoś takiego. Ale przez pierwsze lata my wyciągaliśmy rączki do takiej właśnie, a nie innej osoby i robiliśmy to w taki, a nie inny sposób, tak? I teraz w ten sposób działamy. I teraz kogoś takiego szukamy. I pojawiają się ludzie. Czasem jest tak, że znajdujemy, tak? I może być to jedna i ta sama osoba, tak? Czasem jest tak, że my szukamy ludzi podobnych do jednego, a znajdujemy podobnych do drugiego, tak? Czasem jest tak, że szukamy podobnych do jednego, a traktujemy ich jako tego drugiego, tak? Czyli to jest też bardzo istotne, tak? Szukamy danego rodzica, a w partnerach, a znajdując ich, traktujemy go tak, jak traktowaliśmy drugiego, tak? Typu ktoś, nieobecny jeden rodzic. Szukamy nieobecnych partnerów, którzy nie są tak do nas, którzy są tak, bo tam rodzic był czy w pracy, czy w alkoholu, czy rozwód i odszedł, czy był zablokowany emocjonalnie, nie potrafił dać, tak, bo sam się wcześniej tego w swoim dzieciństwie nie nauczył. My szukamy takich ludzi i traktujemy ich tak, jak traktowaliśmy drugiego, bo był drugi rodzic, który był bliżej na przykład i się staraliśmy o niego. No i staramy się, a ktoś jest tak. Odtwarzamy nadal z poziomu małego dziecka. Rodzic był nieobecny. Szukamy nieobecnych. Rodzica było za dużo. Szukamy kogoś, kto napiera. Czasem w dobrej wierze. Kocham cię, kocham cię, kocham cię, a my chcemy mieć spokój, tak? Osobowość unikająca. <laughs> No i bo było za dużo, tak? I traktujemy kogoś takiego tak, jak traktowaliśmy, tak jak traktował nas drugi rodzic, tak? Czy jak my traktowaliśmy drugiego rodzica. Bo ktoś napiera, <laughs> tak? A my bardzo różnie. Czasem pozwalamy, tak? Nie stawiamy granic, bo nie stawialiśmy granic. Czasem z kolei odwracamy się, tak? I też ktoś napiera, a my robimy mur, no bo potrzebujemy przestrzeni, tak? Często to jest tak, jak rodzic traktował drugiego rodzica na naszych oczach. To jest też, wkomponowuje się montaż, wkomponowuje się taka rynna, którą no, nasza ciecz naszego życia lubi się przemieszczać, tak? I potem w ten sam sposób traktujemy partnerów jak ojciec matkę, czy matka ojca, tak? Bo jest to pierwszy wzorzec traktowania płci przeciwnej, mimo że czasem nie chcemy, ale To idzie pokoleniami na przykład, tak? Nie ufaj kobietom, nie ufaj mężczyznom. Chłop będzie dla ciebie, nie możesz mu zaufać, bo będzie cię bił, bo będzie taki, bo będzie pił i tak dalej. Kobieta cię zdradzi, kobieta cię oszuka, kobieta cię zostawi z pieniędzmi, kobieta cię będzie nadużywać. Uważaj, synu. Bardzo często idzie to też tak. Więc reasumując, to tworzy niezliczoną ilość implikacji. Chodzi mi o to, żebyś popatrzył na to, czy partnerzy i wszystko to, co za nimi, cały świat, nie odzwierciedla ci jednego rodzica i tak cię traktuje, a ty traktujesz go tak, jak traktowałeś drugiego rodzica. Bo dziecko się stara, tak? Dziecko się do pewnego momentu stara na określony swój sposób. Czasem bo musi, czasem bo chce. I czy tutaj pomiędzy tobą a partnerem <laughs> nie ma czegoś takiego, co pomiędzy twoimi rodzicami, tak? To, co dzisiaj, to jest mała część osobowości nasza, to jest 100% naszej osobowości. To jest dorosła, ale w każdym z nas jest też dziecięca. Po części jest szczęśliwa. Lubimy różne rzeczy, które wtedy lubiliśmy, ale po części jest to dziecko, które jest niekochane. Za bardzo kochane, zaborcza miłość. Dzisiaj pragnie przestrzeni i spokoju, które boi się, ale często nie może powiedzieć, które jest smutne, ale często nie może, bo jesteś beksą, bo jest, wydaje ci się, bo jest przesadzasz, bo czasem nie chcemy zasmucać naszych rodziców, bo widzimy już, że są smutni, tak? Bo dziecko, które się złości i nie może, a teraz może, a teraz już może wylać w pewnym momencie, tak? Spojrzenie z tej części osobowości dojrzałej na tą dziecięcą jest często bardzo dużym uwolnieniem, bo zaczynamy być świadomi tego, że pomimo, że 100% naszej osobowości tutaj jest, nikt nam nie mówi, że nam się wydaje i przesadzamy, <laughs> ale spora część tych decyzji jest z tej bolesnej, niedojrzałej części. To jest dojrzałe spojrzenie na siebie. To nie jest spojrzenie obwiniające, to jest spojrzenie świadome, tak? A ta część to jest dziecko, które chce tylko i wyłącznie miłości i zrobi wszystko, żeby ją dostać. Wytłumi różne emocje. Będzie się starać. Będzie chciało być niewidoczne, żeby mieć tutaj spokój, że tyle dostać, ile może, bo jeżeli będzie za widoczne, to będzie niefajnie. Nie będzie chciało przeszkadzać, będzie mediatorem, negocjatorem, będzie parentyfikatorem opiekującym się emocjonalnie rodzicami, a ma 7-8 lat. I musi już być dojrzalszy emocjonalnie niż rodzice.
Ta część osobowości bardzo działa z jednym i z drugim rodzicem. Nawet jeżeli tam nie ma jednego, to tam jest wyrwa, tak? I tej wyrwy z jednej strony możemy szukać w partnerach, kogoś nieobecnego, kogoś, kto nie da nam tego, co tam nie dostaliśmy, a my szukamy. Z drugiej strony może to być wyrwa i my karamy tą osobę za to, że była tam wyrwa. Spojrzenie na siebie w ten sposób uwalnia. Kiedy popatrzymy na to, że nie jesteśmy idealni, bo nikt nie jest idealny, nie obwinimy się. Natomiast zobaczymy, że bardzo często działamy z tych dziecięcych programów, często rodowych. Często rodzic też tam swojego rodzica i tak dalej. My to w jakiś sposób przyjęliśmy, nawet często nie wiemy o tym, no bo skąd. To wszystko, o czym mówię, to jest zwrócenie uwagi na to, żeby patrzeć świadomie, świadomie na tą swoją część, bo to przynosi bardzo duży, fajny efekt i uwalnia. I potem można z tym pracować. To się już samo często rozpakowuje. Tak, ale potem można z tą częścią osobowości pracować. Leczyć ją ze stanów zapalnych, w których tam jest i często utkwiła i nadal w nich tkwimy, a mamy 50-60 lat czasem, nie? Popatrzmy na siebie i na to, kogo my tutaj szukamy i jak go traktujemy. Jak to nas traktuje, on, ona. Popatrzmy na to, jak to się wkomponowuje w to, co pomiędzy nami a mamą, nami a tatą i mamą i tatą na naszych oczach. Często znajdziemy odpowiedź. Tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Cześć.